Hejka kochani, witam Was na kolejnym filmiku na moim kanale. Właśnie wróciłam z siłowni, dlatego jestem jeszcze tak na sportowo ubrana. Ale nie piłam jeszcze dzisiaj kawusi, piłam herbatkę, tą moją, o której wspominałam już kiedyś, więc to jest teraz taka moja rutyna. Piję herbatkę, idę podlać warzywa wcześnie rano i zaczynam dzień, więc siłownia już odhaczona, więc teraz czas na kawusie. Zrobimy kawusie i zrobimy jakieś śniadanko. Dzisiaj w ogóle planuję złożyć te meble tarasowe, albo chociażby zacząć składać te meble tarasowe, bo zobaczę, czy dam sobie radę sama, czy poczekam jednak na mamę i spróbujemy razem je złożyć, ale to raczej już nie dzisiaj. Ale coś zacznę, więc może jutrzejsza kawusia będzie już na fotelach na tarasie. I mam jeszcze kilka innych rzeczy w planie. Planuję pojechać do nas na działkę, żeby zostawić ten zlew kuchenny, który ostatnio Wam pokazywałam. Na dworze piękna pogoda, więc wypijemy kawusię w ogrodzie. Powiem Wam, że troszeczkę wieje dzisiaj, ale wcale to nie przeszkadza, bo jest tak piękne słoneczko, że jest nawet przyjemnie z tym wiatrem. Piję teraz kawusię i co? Zabieramy się do roboty, nie? Zaraz zadzwonię do babci, bo dzisiaj są jej imieniny. 15 maja imieniny obchodzi Zofia, Zosia. I powiem Wam śmieszną historię. Znaczy śmieszna, nieśmieszna. Może nie śmieszna, ale nie wiem, opowiem Wam historię, że moja babcia tak naprawdę nie ma na imię Zosia, ale obchodzi imieniny jako Zosia. Moja babcia ma na imię Jadwiga, a na drugie imię ma Zosia i nie wiem, jak to się stało, ale się przyjęło i każdy na nią mówi Zosia. Więc odkąd ja pamiętam, ona była Zosią i wydaje mi się, że tak jakby dostała to imię już w swojej młodości. Nie wiem, na którym etapie jej życia stała się Zosią, ale obchodzi imieniny jako Zosia, Zofia, a nie jako Jadwiga, więc pamiętam reakcję też jej sąsiadów, jak się dowiedzieli, że ona tak naprawdę nie ma na imię Zosia. Więc no, zakręcona historia, ale że dzisiaj obchodzi swoje imieniny, to do niej zadzwonimy. Uwielbiam tą muzyczkę.
Słucham, Sylwia.
Cześć babciu!
Cześć.
Wszystkiego najlepszego! Dużo Nie, nie, pamiętam.
Nie zapomniałaś?
Dużo zdrówka.
Ty Ciotka Kryśka dzwoniła i Bogusia dzwoniła, aż może 10 minut temu.
No. A, czyli siedzisz przy telefonie teraz.
Ty powinnam mi o 11, powinnam o tamte, co mam pierwsze, nie?
No.
No ale wiesz, no jak już tak każdy, no przynajmniej każdy, no o każdy wie, że jestem taką, no a tamto już nie, ja by tylko wiem, no i takie swoje znajome, no nie?
No, a obchodziłaś kiedyś imieniny jako Jadwiga, czy nie?
Nie, nigdy, jak już jedno obchodzę, no sobie zawsze, no.
<laughs> A to może trzeba to zmienić, może będziemy teraz obchodzić je dwa razy. Raz jako Jadwiga, a drugi raz Zosia. Jadę teraz na działkę, zostawię ten zlew. Może uda mi się go w ogóle wyciągnąć z samochodu, bo jest ciężki. Wcześniej razem z Meru go, wiecie, wkładałam do samochodu. Ale no, byłam dzisiaj na siłowni, więc mam dużo siły, owsianka zjedzona, więc trzymajcie kciuki, żebym wyciągnęła ten zlew z samochodu. Jak go wyciągnę i go doniosę do domu, do garażu, to może uda mi się otworzyć to pudło i pokażę Wam, jak ten zlew kuchenny wygląda. Dojechałam już na działkę. Zaraz zobaczę, czy uda mi się wnieść ten zlew do środka, czy nie. Mamy to. Zobaczcie, tak się prezentuje. Proszę, leci mi to pudło. To jest zlew farmerski, czyli ta część będzie wystawać. On nie jest schowany w blacie, on jest taki nablatowy i to wystaje w szafce. Nie będę już tego teraz wyciągać, bo jest dosyć ciężki, ale jest piękny. Posłuchajcie tego. Zaraz zabieram się za te meble ogrodowe, ale jeszcze mi się przypomniało, że mam mięso w lodówce, które się marynuje. Wrzucę je do piekarnika szybko, żeby się piekło w międzyczasie. A ja Was zaraz zabieram na taras i razem spróbujemy coś złożyć. Są trzy pudła i nie wiem, czy pudło to znaczy jeden element, czy tam już będę miała wszystkie potrzebne, wiecie, jakieś tam śrubki, nie śrubki i części do na przykład jednego fotela, czy muszę wszystkie te pudła wyciągnąć na taras. Nie wiem, okaże się zaraz, ale na razie na szybko wyciągamy mięso i wkładam je do piekarnika.
Powiem Wam, że to już tak pięknie pachnie. Już się nie mogę doczekać, jak będzie gotowe, ale jeszcze zapewne zejdzie 2 godzinki, zanim się upiecze. Otwieramy. Wydaje mi się, że tutaj są dwa fotele, więc jeśli uda mi się złożyć to dzisiaj, to byłoby naprawdę super. To jutro będę pić kawusię na tarasie. Musiałam się trochę ubrać, bo strasznie wieje dzisiaj. Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać przez ten wiatr. Tego właśnie się obawiałam, że wyciągnę wszystko, nie będzie ani jednej śrubki, ani instrukcji. Więc wygląda na to, że muszę przynieść wszystkie pudła. Masakra. Jest trochę tych części. Tutaj zrobiłam sobie miejsce na poduchy, bo też jest ich dosyć sporo. Jeszcze tutaj mam więcej. I nie wiem, od czego zacząć. Myślę, że może zacznę od stoliczków, bo powinny być najłatwiejsze do złożenia. Meble kupowane z polskiej stronki, ale instrukcja tylko po angielsku. Mi to akurat nie przeszkadza. Może większości ludziom też nie będzie przeszkadzać, bo tak naprawdę są wszędzie obrazki. Tutaj jest tylko mały opis, a tak to są wszędzie obrazki, więc teraz muszę rozpakować to, żeby zobaczyć, wiecie, co mi jest dokładnie potrzeba do którego elementu. Pierwszy stoliczek już gotowy. Bardzo ładnie się prezentuje. Tutaj jest szklana góra. Ładnie się odbijają drzewa. Czas teraz na drugi stolik. Wystraszyłam się, że nie mam wszystkiego, więc zrobiłam szybki przegląd rzeczy i posegregowałam je na kubki, co jest co. Zobaczcie. Część to jest tak A albo część G, nawet H, potrzebne mi są, żeby zrobić fotel. No i to wygląda jak takie rurki, nie? A to są takie części. Ja myślałam, że nie wysłali wszystkich części, byłam zakłopotana, ale jednak okazało się, że jest, więc budujemy dalej. Robi się już ciemno, a powiem Wam, że u mnie jeszcze końca nie widać, więc ja jeszcze trochę pomęczę się z składaniem i no skręcę tyle, ile uda mi się dzisiaj skręcić i najwyżej dokończę jutro rano. Dlatego widzimy się rano. Mam nadzieję, że już na kanapach Będziemy pić razem kawusie. Udało mi się złożyć kanapę i fotele. Powiem Wam szczerze, że trochę mi to zajęło. Moja mama mówiła, że sprawdzała na stronce i ponoć producent twierdzi, że zajmuje to jakieś 6 godzin, żeby je złożyć. I może faktycznie tyle gdzieś mi zajęło, bo zaczęłam je składać wczoraj wieczorem i dzisiaj rano dokończyłam. Bolą mnie palce, ale to jest nieważne. Naprawdę to jest nieważne, bo ten taki efekt końcowy jest super. Możemy teraz wyjść na taras i na tarasie rano wypić kawę czy herbatę, więc naprawdę było warto. Zaraz Wam pokażę, jak meble się prezentują i proszę mnie pochwalić, bo naprawdę się napracowałam.
A więc meble ogrodowe prezentują się tak. Jeszcze nie wiem, czy one będą tak ustawione, jak stoją teraz. Musimy o tym zadecydować, bo na początku ta kanapa stała tak z tej strony, a fotele tutaj. Ale wydaje mi się, że to jest dobry pomysł, żeby to stało tak, jak jest teraz, bo zadaszenie będzie jednak trochę ochraniać te meble, wiecie, wieczorem, czy jakby była brzydka pogoda, więc wydaje mi się, że jest spoko tak, jak jest.
Brakuje nam jeszcze dywanu. Planujemy kupić jakiś fajny taki kremowy dywan pod spód, żeby jednak tą kostkę tutaj na tym tarasie trochę zakryć. I też mi się wydaje, że takie duże wazony, czy donice bardziej, tak, donice z kwiatami, może jakimiś różowymi, też by tutaj pasowały gdzieś, tak wiecie, po rogu wstawić. Więc na pewno ten taras i cały ogród będzie się jeszcze zmieniał, ale wiecie, wszystko powoli, małymi kroczkami, ale wydaje mi się, że i tak już jest naprawdę fajnie, bo mieliśmy stare meble, ale no już się powoli rozlatywały, więc no pora zakupić nowe. I chyba to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że podobał Wam się filmik i widzimy się niedługo. Pa, pa!